Pani Doroto, dla osób, które przejeżdżają przez Łomżę, które mieszkają w Łomży, nasze miasto jawi się jako miasto zielone, ale to też zasługa Pani i Pani załogi z Zieleni Miejskiej.
Tak, zgadza się. Pracownicy w okresie już tu wiosennym zaczęliśmy takie prace związane z nasadzeniami, które powstały, takie większe nasadzenia, to takie trochę inspirowane ogrodami takimi preriowymi na ulicy Zawadzkiej, na Zieleńcu, który oddziela tę ulicę. Zostały posadzone byliny, które są też sprzyjające owadom zapylającym, kwitnące, które trochę też urozmaicają ten krajobraz, nie sam trawnik czy ten asfalt, który jest gorąco, tak? Inną tutaj następną rzeczą za mną widoczne jest rondo, które w końcu udało też się w niedawnym czasie ukończyć. Nasadzenia krzewów pęcherznicy kalinolistnej, które uzupełniają byliny rudbeki, te żółto kwitnące, czy też te trawy, to jest trzcinnik ostrokwiatowy. Tworzą kompozycję takiego kwiata, trochę też nawiązując do ulicy Słonecznikowej, która jest niedaleko. Tam też pojawiły się słoneczniki ozdobne. No i takich większych nasadzeń, które były wykonywane przez głównie panie z Zakładu Dróg i Zieleni, to też jest rondo imienia Mikołaja Sasinowskiego. Tam zmieniła się kompozycja z roślin i tam powstały też pęcherznica, hortensje, kocimiętka jako takie uzupełnienie z kwiatów bylinowych. Ostatnimi takimi większymi jeszcze też nasadzeniami, którym możemy się pochwalić, jest zieleniec przy ulicy Kopernika oraz ulicy Zawadzkiej. Tam zostały wprowadzone trochę rośliny też takie cieniolubne, czyli coś innego niż tutaj mamy taki przykład rabaty słonecznej. Tam trochę kolory chcieliśmy wprowadzić, urozmaicić ten krajobraz. Inną rzeczą, którą możemy się też pochwalić, też z nowości, jest skarpa przy cmentarzu na ulicy Przykoszarowej. Tam też wprowadzone zostały krzewy czy też byliny, żeby też to urozmaicić. Z takich jeszcze innych nasadzeń, takich większych, to możemy też, które co roku, co prawda dwa razy się zmieniają, to są ronda Hanki Bielickiej. Tam co prawda są kwiaty jednoroczne, ale urozmaicone trochę trawami ozdobnymi, czy też krzewami. Tu w przypadku jest hortensja i tam tworzy taki kwiat. To wszystko jest inspirowane kapeluszami Hanki Bielickiej i to możemy, teraz w tej pełnym rozkwicie akurat są te ronda, więc też myślę, że jest warte zobaczenia, jeśli chodzi o osoby przyjezdne.
No właśnie, proszę powiedzieć, jak to technicznie wygląda, bo my sobie przejeżdżamy przez te ronda, przechodzimy obok nasadzeń, ale to ktoś musi wcześniej mieć plan na to, Nie tylko ostatecznie wykonać, ale też to zaprojektować. Jak to u Państwa wygląda w Zakładzie Zieleni Miejskiej?
No, powstają jakieś tam burza pomysłów, projekty, które tam są przedstawiane różnym osobom, czy to się podoba, czy nie, to konsultacje są jakieś. Wtedy też w terenie dużo się czasami trzeba modyfikować pewne, też w zależności jest od terenu, od dostępności tego materiału. Panie wykonują według projektu. Także później też to jest w jakiś sposób modyfikowane, jest to też ściółkowane, czy jakieś tam obrzeża są wykonywane. No ale nasadzenia to nie tylko nasadzenia, to też oczywiście pielęgnacja, czyli te pielenie, podlewanie, jakieś zasilanie, no to jest ciężka praca na pewno.
W ciągu jednego sezonu, w ciągu jednego roku, ile takich sadzonek zasadzacie?
W tym roku panie zasadziły jakieś 44 tysiące kwiatów jednorocznych, 3,5 tysiąca bylin, czyli tych roślin wieloletnich, 560 krzewów, 85 róż. To są takie liczby, które zostały wykonane do tej pory. Ale mamy też w planach dalsze działania, tak? Chcielibyśmy też jeszcze wykonać rabaty na ulicy Rządowej, żeby też kontynuować to, co było wcześniej sadzone w zeszłym roku i 2 lata temu, czyli tam hortensje byśmy też chcieli wprowadzić. I nawet teraz można zobaczyć, jak wyglądają te nasadzenia po roku czy po dwóch, bo byliny to jednak to nie jest taki efekt od razu, który jak kwiaty jednoroczne posadzimy, już jest fajnie, jest efekt ten dywanowy. Na byliny trochę trzeba poczekać, sezon, czy te nawet 2 sezony. Mamy tu też przykład ronda imienia Jana Tabortowskiego, gdzie były w tamtym roku sadzone róże. W tym roku bardzo ładny był efekt bieli, czerwieni, czy też ronda Żebrowskiego. Tu można wtedy, dopiero ten cały efekt jest, mówię, trochę później. Ale staramy się ukwiecać to nasze miasto. Też pojawiły się nasadzenia przy ulicy Giełczyńskiej z ulicą Placem Niepodległości. Tam na rogu też posadzone hortensje zostały. A i jeszcze taką inną kwestią, przy zbiegu ulicy Alei Legionów i Sikorskiego został zamontowany tam parklet oraz te donice kortenowe, które trochę tam tej betonozy chcieliśmy tak, że tak powiem, ukryć, żeby tej roślinności tam wprowadzić.
Od kilku lat w Łomży możemy się spotkać z łąkami kwietnymi, a teraz widzimy już, ta trawa jest ścinana, tak? To rozumiem, że to jest normalna procedura.
Tak. Tak, to jest zabieg pielęgnacyjny, czyli tutaj w sierpniu, wrześniu takie łąki się kosi w celach pielęgnacyjnych.
I one czekają po prostu na już nowy sezon.
Tak, tak.